Bartek Frejch, jesteśmy w elektryczce. I właśnie jesteśmy w środku elektryczki.
Ale tu dzieci.
I to tyle. Będziemy za niedługo jechali. I to chyba też będziemy jechali. Jest tam. Jest 9:20.
I tu ile ludzi, popatrz, elektryczka, nie wiem, czy wyjedzie pod tę górę, jak tyle ludzi wsiądzie.
Patrzcie, ile ludzi tu jest. Jakaś chyba wycieczka szkolna, dziadek.
Chyba tak.
Widzowie, patrzcie. Tyle tu ludu.
Jakaś wycieczka elektryczna.
Ja zrobię cięcie i widzimy się, jak będziemy jechali i to wam pokażę widoczki.
Psika chcesz?
Widzowie, to jest jakaś wycieczka szkolna i sami widzicie, ile tu osób.
Ale dużo dzieci.
Widzicie. Widzowie, jesteśmy już dalej.
Nie mówisz do tych widzów.
Będziemy jechali za niedługo. 9:22. 3 stopnie na zewnątrz w cieniu i za niedługo już będziemy jechali. Jak powiedz coś o elektryczce, czy kiedyś jechałeś ją?
Jechałem elektryczką w 93 roku.
A tam, widzowie, są Tatry. Nie widać raczej. Tam są zwykłe góry. Widzowie, tam druga elektryczka wjeżdża.
Ale druga elektryczka.
Wysoko.
Ale ona jest lepsza.
Wysoka.
Patrz, ona jest nowoczesna.
Ja.
<clears throat> Widzisz?
Tam jest elektryczka plus 4 rowery. Ale tam ona nie jedzie tam, gdzie my, widzowie, więc
Ona jest inna od naszej. Ona ma takie na rowery, a nasza nie ma tego na rowery.
widzowie, my będziemy czekali, aż odjedziemy. Tam jest druga elektryczka. W tej jest raczej wycieczka szkolna, widzowie. Tyle dzieci. Okej, widzowie.
Pojedziemy do Starego Smokowca elektryczką. Pochodzimy sobie po tym kurorcie, bo to jest taki kurort jak Zakopane, tylko mniejszy. A potem pojedziemy sobie kolejką linowką na Hrzebieńok. A z Hrzebieńoka, jak będziemy mieli siłę i chęci, to jeszcze sobie pójdziemy obejrzeć wodopady. I pojechał. Jak ktoś mu powiedział odjazd i on odjechał? On chyba tu na dół teraz będzie jechał.
Tatrach.
A później z Hrzebieńoka, jak będziemy mieć siłę i chęć, pójdziemy na wodopady Studenej Wody.
Powiedz coś o Tatrach.
I z powrotem.
Przez Tatry przechodzi wododział. Dział wodny. Ze strony Tatr, po której jesteśmy, woda spływa do Morza Czarnego. A po stronie polskiej woda płynie w drugą stronę do Morza Bałtyckiego, na północ. Jak kropla wody spadnie na samym szczycie Tatr i się rozpryśnie na dwie części, to jedna część popłynie do Morza Czarnego, a druga część popłynie do Morza Bałtyckiego. Dziękuję, to
Widzowie, jeszcze nie jedziemy. Ale już aż coś tak przeczuwam. O, tu człowiek z nartami idzie. Widzowie. Odjeżdżamy już. Jeszcze 3 minuty do odjazdu. Widzowie. Czekamy dalej, widzowie. Widzowie, za niecałą minutę jest odjazd. Patrzcie. No nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że widzicie. Okej. Widzowie, jedziemy! Uuu. Rozpędzamy się, widzowie. Tam widać dziadka, jak patrzy. Widzowie, jedziemy pod górę. Już się skończył peron. Dziadek tam widać, że patrzy. Jedziemy z bardzo wielką prędkością.
Nie pokazuję
Z bardzo szybką prędkością. I
Stacja Łąki. Jest stacja Łąki.
Stacja Łąki. Barany wysiadać. O, przyspieszyliśmy, jednak nie stacja Łąki. Wszystkie barany wysiadać. Bii.
Widzisz, w którą stronę nie popatrzysz, to gdzieś jakieś góry są.
Widzicie, widzowie, tam wszędzie są góry. Tam są Tatry. Ja widzę przynajmniej.
Z każdej strony. Tam są góry,
tam są góry.
Z tyłu też są góry.
Tam z tyłu też są góry. Dziadek.
I tam za elektryczką też są góry.
Elektryczką też są góry. Widzowie. Tam te Tatry są ogromne. Tam jadą auteczka i dajemy speeda, widzowie.
Ogromne pole. Nie chcę wiedzieć, jak ci farmerzy to mają nudę na 50 kilometrów kwadratowych to robiąc.
To Kacperek z Erwinem się takim czymś zajmują.
Czyli moi wujkowie. Tam widać już Tatry. Patrzcie, tam odsłonił się jeden szczyt nad chmurą. Nie wiem, czy widzicie to. Ale ja widzę przynajmniej. Mam nadzieję, że to macie wyraźnie. I to będzie ogólnie fajna przejażdżka. Fajna przejażdżka. Codziennie będą wpadały film, ale niestety na kanał chyba Błażej Ocz. Nie wiem, czy tak będzie. No przynajmniej pierwszy film będzie na Błażej Ocz. Jadymy na ryby! Widzowie, zaś stacja Łąki, barany wysiadać. My.